siedemnaście mówi ej a o.
Siemanko widzowie, dzisiaj znowu gramy sobie w live'a, e, znaczy w tego Minecrafta.
Kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia mówi bo co robisz?
Tutaj świat jakiś nowy stworzyłem.
Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi chyba. Franty Turbo mówi proszę.
Um, mój brat też gra na komputerze um, z tyłu. Um, to usunę. Stwórz nowy świat. Nazwa nowy świat. Nie wiem, czekajcie. To. To. E, jest dobrze i tworzy się.
Franty Turbo mówi daj wejść emoji.
Bardzo proszę, żebyście zostawili suby, bo mój cel to zdobyć chociaż sto.
Kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia mówi potem załóż do drugiej łapy.
Gdzie mnie zrespiło? Dobra. Koło cave'a, widzowie.
Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi A P o co ci emotikon zadowolenie.
Standardowo zacznę od zebrania drewna.
Franty Turbo mówi please chcę sobie zrobić dom.
Jakby co, ja mam Java Edition.
Kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia mówi załóż potem.
Mm. Dobra.
Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi o potem daję mu.
Um, polana, polana. Um,
Kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia mówi do drugiej łapy.
owce wezmę.
Franty Turbo mówi i nie tylko emotikon uśmiech.
Stół. Patyki.
Kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia mówi do drugiej łapy. Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi jak to nie tylko. Kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia mówi potem.
Kilof. Na razie tylko sobie skraftujemy.
Kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia mówi brawo.
Przy okazji zabijemy owce na łóżko. I też parę żarcia będzie. I trochę mamy lagi, widzowie. Skoro są
Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi on teraz będzie z tobą bił.
jeszcze trzecia. No zgin.
Gracz Franty Turbo został wgnieciony w ziemię przez Filipowski dwadzieścia siedemnaście z Motgone.
Gdzie mój crafting? Szukam.
Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi jak to.
Tam jest, dobra. Eee, zaczniemy od
Franty Turbo mówi moje I P Y. Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi jestem debilem.
łóżeczki. A, bo tak się robiło. Nie.
Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi emotikon smutek. Franty Turbo mówi dajcie trawę dom muszę. Kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia mówi masz nie deszcz.
Gracz Filipowski dwadzieścia siedemnaście dokonał postępu, epoka kamienia.
Mm.
Gracz Franty Turbo został zabity przez zombie.
Mm. Kamień sobie zbierzemy. Widzowie. dwadzieścia dwa.
Gracz Franty Turbo dokonał postępu, łowca potworów. Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi Franek ja mam.
Od razu węgiel. Więc ja podbuduję się. Raz, dwa.
Franty Turbo mówi dajcie trawę muszę zbudować dom. Kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia mówi co robisz. Kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia mówi czoło.
Siekiera i kilofik.
Gracz Filipowski dwadzieścia
Kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia
Mm.
siedemnaście dokonał postępu, ulepszenie.
mówi Kuba czoło.
Jedzonko sobie tu dam. I tu jeszcze dwa piecy.
Kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia mówi ty Franek nie. Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi co tam.
Raz.
Franty Turbo mówi creative proszę. Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi zaraz wracam Franek.
Wracę po kamień.
Kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia mówi czoło.
Węgiel do przepalania i do pochodni.
Jak chcecie, żebym nagrywał na przykład o innych grach, to napiszcie w komentarzu. Piecyki to przepalamy sobie i przy okazji pójdę do jaskini, no. Różowy biom. Ja się przy okazji porozglądam, tylko pierw wezmę żarcie. Bo tu może być wioska, bo jest polana.
Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi czekaj szafa, idę na chwilę na A F K.
Hmm.
Kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia mówi nie bij Franka.
Cześć. Widzowie. Hmm. Skoro jakby co, gram też we Steal Brainrot i Tsunami Brainrot takie.
Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi O P.
Eee, ale to na telefonie, więc za bardzo mm, nie wiem. Ja już zbieram te rzeczy, piecyki i porozglądam się na polanie. Co tu by? Łódkę jeszcze mogłem zrobić, ale zaraz zrobię. Jak będzie wioska, to będzie fajnie. Ale tu już się kończy polana. Więc na razie owieczki.
Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi Janek K K K K K K K K K. Kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia mówi co?
Tu nie wejdę do jaskini. Mm.
Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi kolejna pułapka.
O, jest ta jaskinia. Nakopiemy sobie już pierwsze żelazo. Wejdę od tamtej strony.
Kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia mówi Kuba. Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi no. Gracz kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia opuścił grę. Franty Kurwo mówi dajcie mi kreatę.
Ja się boję, więc sprawdzę jeszcze ile krat. Gdzie było to żelazo?
Podbud... O kurde, tam jest wielka.
Gracz kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia dołączył do gry. Kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia mówi Dawid ma banę. Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi ok.
Ja dobrze, że się siebie nie kopałem pod ziemię. Oj, oj, oj. Trzy serca.
Gracz Filipowski dwadzieścia siedemnaście dokonał postępu, łowca potworów.
Dobra, jest. Muszę zjeść. H P. Kurde, tam żelazo mi spadło. I tak tam musimy...
Franty Turbo mówi dajcie mi creative do zbudowania domu.
A ja.
Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi no daj mu. Franty Turbo mówi proszę. Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi szafa.
Miedź kopiemy też na set, żeby był. Gdzie? O kurde, tam jest już szkielet.
Kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia mówi nie dam.
Ja wyjdę z kopalni, bo już na... O, tam jest kolejne żelazo, wezmę. Trochę żelaza chcę nakopać, by mieć w ogóle coś. Już na start.
Kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia mówi bo coś zniszczysz.
jedenasta minuta filmu. Nakopię, nakopię żelaza. Yy, oj, kilof przypadek wrzuciłem.
Franty Turbo mówi nieprawda, tylko do domu chłop Oskara.
I chyba kończę ten film, jeszcze wyjdę na powierzchnię.
Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi ale on tak ładnie prosi przecież.
Właśnie już jutro jadę do hotelu.
Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi co nie.
Mm, nie chcę się chwalić, ale za bardzo biorę tam komputer i będę mógł raczej nagrywać. Dobra, mamy dużo żelaza, ale dużo. Spróbuję, spróbuję znaleźć jeszcze tylko...
Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi Franek patrz na to. Kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia mówi masz na pięciu min.
Tu jest bruk. O!
Kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia mówi na chuj to link.
Czekajcie, widzowie, bo... Jo, dobrze, pół serca miałem.
Frankie kurwa mówi możesz, ja akurat jestem A F K na
Nie.
Gracz Filipowski dwadzieścia siedemnaście spłonął
siedem dni.
Coś się spaliło, ale spokojnie.
żywcem.
Coś się spaliło, ale spokojnie, bo mam blisko respa. Tylko żeby, proszę, żeby to nie spłonęło. Tylko gdzie ja...
Oh my.
Dobra, tu jest chyba to. Tak, tu jest to. Tak.
Kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia mówi to potem dam.
To są moje itemki, ale nie wszystkie. Nie, żelazo chyba się spaliło. Ajajaj. <sighs> No i po żelazie. Ale spokojnie.
No, bro.
Spokojnie.
Yeah.
Jest git, jeszcze mięso się. Dobra, spokojnie. Kopiemy nadal żelazo, aż coś będę miał. Ajajaj. Dobra, tu wejdę, tylko żeby się nic głupiego nie stało. Żebym nie wszedł w tą lawę. Oho! Oho, dobra. Dobra, żelazo kopię.
Kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia mówi ja teraz.
Mm. Miedź też będzie. Miedź. Mało widzę trochę, widzowie. Tutaj, bo jest ciemno. Dobra, jaśniej. Miedź. Żelazo.
Słyszę zombie. Mam siekierę. Dobra, nie ma tu nic. Kopię żelazo.
Kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia mówi nie zabijaj zwierząt.
Mm. Żelazo kolejne. Nawet jak, nawet jak mi się spaliło żelazo, jest dobrze. No nie fajnie było, ale nakopałem.
Kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia mówi to.
Odrobiłem to. Jeszcze tu jest. Kilof mi zaraz padnie. Nie, crafting wyrzuciłem. Co? To... Zapasowy kifol.
Ustawiono punkt odradzania. Gracz Filipowski dwadzieścia siedemnaście dokonał postępu, słodkich snów.
Mm.
Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi.
Żelazo. Ja, jest dobrze. No zbiorę tak, żeby też było na seta. Dobra, jest. Muszę widzieć. Nie, woda. Woda naprawdę. Tu jest ocean taki. Nie wiem, czy ocean, czy po prostu morze jakieś. Dobra. O kurczę, tam nic nie widać. Dobra, nakopałem tutaj. Mam już dużo żelaza, jest dobrze. Miedź była, ale na razie mi jest niepotrzebna. Yy, żelazo. Poszukiwanie żelaza. Tu jest.
Kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia mówi nie odpalaj.
Yy.
Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi ok.
Myślałem, że tam żelazo jest. O!
Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi krzakik wyskagaja.
Kurde. Bruk.
Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi już emotikon zadowolenie. Kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia mówi skan.
Kolejne żelazo. Ile żelaza? Będzie na zbrójkę i na rzeczy. Dobra. Myślę, że tyle żelaza wystarczy na seta i... Więc idziemy na górę.
Kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia mówi czoło.
Mm. Do dwudziestej piątej minuty filmu Max będę to nagrywał. I teraz będę przeparał żelazo.
Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi gramy.
Mm. Właśnie. Jak się skończy film za, za wcześnie, to te żelazo przeparę do końca i już skoń skończę nagrywanie przed tym, jak nie starczy mi czasu.
Dasz radę, bo wyleciał w powietrze.
Dobra, osiem wystarczy. Przeróbmy na deski. Jeszcze jeden piecyk zrobię. Będą trzy. Podzielić na trzy to będzie... Ojej. Nie. Dobra, dwie zostawię i...
Kaktus znak podkreślenia P L znak podkreślenia mówi czoło.
A to na trzy. To na trzy. Dobra, i trzy. I o czternaście. Mm, jeszcze jeden piecyk. Dwa, trzy.
Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi idę.
Jeszcze miedź przeparę do końca na wszelki wypadek.
Dobra, wszystko mi się przepara. Więc teraz nakopiemy trochę drewna też na miedź. dwudziesta piąta minuta filmu kończę i wrócę.
Gracz Danko mówi debiutował.
Konik. Drewno. Odejdź. Mój cel to sto subów, widzowie. Chociaż tyle bym chciał mieć. Bo mój brat, jak kiedyś nagrywał na YouTubie, to w jeden dzień zdobył ponad dwieście subskrybentów. I bardzo się z tego cieszył. Dobra, weźmiemy sobie.
Co?
Eee, czekajcie widzowie. Mm, gramy z powrotem. Było cięcie, może nie zauważyliście. Kurde, no o tam jest, dobra.
Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi idę na kolację, zara wrócę.
Eee, pięć przerobię. dwudziesta piąta minuta filmu max.
Filipowski dwadzieścia siedemnaście mówi ostatni.
Gracz Filipowski dwadzieścia siedemnaście dokonał postępu, ciężki sprzęt.
Żelazo. Idziemy! Eee... Kolejne cięcie było, bo taty się coś musiałem zapytać. Tata chciał mnie coś się zapytać. Mam już tyle żelaza. Dobra. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Siekierka to na wszelki wypadek zostawię i kilof. Jest.
Gracz Filipowski dwadzieścia siedemnaście dokonał postępu, żelazne reguły.
Mm. To dam tu. To tu, żarcie tu. I mogę już zacząć. Jeszcze jedno wiadro zrobię, by wziąć lawę. Dwa wiadra. I robię jeszcze sobie zbrojkę. Klata.
Gracz Filipowski dwadzieścia siedemnaście dokonał postępu, niezłe wdzianko.
Spodnie. Buty. I mamy hełm. Jest cała zbrojka. I jeszcze tarczę.
O, za dwadzieścia sekund muszę kończyć, widzowie. Bo mówiłem, że o, na dwudziestej piątej minucie skończę. Już powoli się żegnam, bo pięć. Pa, pa, widzowie. Tak jeszcze ekwipunek na szybko, dwa wiadra, tutaj siekierki. Pa!